Co jest? Halo?
Eee, siema Karol, tu Olek. Ej, robimy traka.
Jak, jakiego traka?
No traka, kurde, gramy sobie jakąś pioseneczkę i będzie śmiesznie, za parę lat będzie co wspominać, dawaj.
Co ty mówisz? No dobra, to dawaj.
<laughs> No to spoko, ja tam będę niedługo, na razie.
Na razie. dwa zero jeden, dwa zero jeden, pięć, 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 pięć. Piona mordo. I lecimy se tu dalej. Spalam sobie kurwa bardzo mocne nielegale i mam je banknoty stale, liczę tu dalej i powiesz, że szczęścia nie dają, to ci zryje banie. W moim planie marzeń spełnianie to niebywałe, w moim planie marzeń spełnianie to niesłychane, a ty dalej uciekaj w balet, miej wyjebane tylko dupy, gliny, szmaty, kurwy, faje. Daję. Wersy daję, fajne. Jest mieć ten bajer, czaję. Już to czaję, jak zrobić ten kwit, by nie narobić się nic. Ej, nie chce mi się nic, kręcę na melanżach, a zły jest na mnie widz. Przykro mi to mówić, ale to prawda, bo zajawka na klocki już dawno przepadła.
Yo.
Musisz zdup, musisz zdupcyć.
<laughs> Muszę tak to zrobić. Już? Dawaj, dawaj.
Piona, piona, mordo, mordo!
Daj, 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 daj ten beat.
Mordy wszędzie.
Yo. Najlepszym lekiem jest hajs i dupy gorące, a ja zawsze jestem zdrowy. Przypadek? Chcesz nawrócić nas na skromność, to nie ma sensu. Hajs nas nakręca, a tu nikt nie stoi w miejscu. Do szczęścia niewiele potrzeba, zwłaszcza nam tu daj nam parę dolarów albo na fejsie lajków. Po tym kawałku fame będzie dojebany, będzie wyjebany jak ta Marta w autokarze. Pragnę powiedzieć coś sobie z przyszłości, ten track jest na pamiątkę, zapomnij o złości, ej. Wiele osób mówi mi, że mam gadane, ale rzadko to wykorzystuję. Zgodnie z planem, oprócz pieniędzy kochamy rywalizację. Zamiast wielu zmartwień wiele pasji, tak jest najłatwiej. Więc jeśli chcesz gonić za marzeniami, biegnij za mną. Marzenia są dobre, choć nie osiągniesz ich za darmo.
Yy, Karol Wiśniewski i Aleksander. Yy.
P.
To nasze kilka minut lub kilkanaście, a teraz zamykamy dwa ka piętnaście.